Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam Was ponownie na moim kanale w kolejnym filmie. A dzisiaj haul z Shein. Zaczynamy!
Uber pod blokiem. Cicho lukam przez drzwi, za oknem prawie świt, widzę cię na balkonie.
Dobra, kochani, słuchajcie, otwieram co nieco zamówiłam. Muszę się przyznać. Więc będę po kolei Wam pokazywać, co to jest i będę Wam podawać też ceny tych produktów. Więc sobie od razu moje zamówienie otworzę. Let's see. Ogólnie to miałam zniżkę jakąś, nie wiem ile procent, więc będę Wam podawać ceny już po zniżce mojej, bo udało mi się jakoś to fajnie ugrać. Jakieś 90 zł miałam chyba na całe zamówienie. Tam wiecie, jak się te punkty zbiera i tak dalej, i tak dalej. Więc mam tutaj trzymadełko, które bardzo, bardzo chciałam, ponieważ jak wiecie, jestem smarkaczem naczelnym po prostu. Więc to jest trzymadełko na chusteczki, które jest też podstawką przede wszystkim na pilota. Ja mam dwa piloty, więc fajnie. I tutaj też sobie można coś postawić. I tutaj kosztowało to 20 zł i 24 grosze, więc no cieszę się bardzo z tego powodu, bo po pierwsze chusteczki brzydko mi wyglądały, po drugie piloty zawsze mi się walają, więc teraz będzie po prostu na to jedno miejsce. Druga rzecz to jest coś, z czego się bardzo, bardzo cieszę, bo przyszły mi już wypełniacze, które kupiłam osobno, ale to jest poszewka na poduszkę, taka ładna i będę mogła na niej sobie drzemki robić i ona kosztowała 17 zł i 81 groszy i za chwilę sobie ubiorę moje wypełniacze w te poszewki, bo jeszcze jest jedna. O, i to jest druga, więc razem wyglądają tak i to jest do salonu i ta druga kosztowała 12 zł i 14 groszy, więc sobie je totalnie ubiorę i będę miała w końcu poduszki, bo szczerze mówiąc drzemki wcale nie są fajne, a ja lubię drzemki, a drzemki nie są fajne, jak się nie ma poduszki. Pierwsza dzisiejsza emotka to ta tutaj. Teraz coś festiwalowego, na co jestem na maksa podekscytowana, ponieważ jak wiecie, jadę w te wakacje na kilka festiwali, na 3 dokładnie. Opa! Jaka spódnica z majtkiem tutaj, długa do kolan, świetlista, możecie zobaczyć, jak się świeci. No i jestem na maksa podekscytowana, serio, z tego powodu, ponieważ ja ją miałam na oku już od dłuższego czasu. W końcu postanowiłam ją kupić, kosztowała 34 zł. No i mam nadzieję, że mnie zobaczycie właśnie na jakimś festiwalu ubraną w tą spódnicę. Jeszcze nie wiem, czy pójdę w majtach, czy sobie spodenki założę, po prostu takie, wiecie. Może spodenki, nie jestem chyba aż taka odważna, ale takie spodenki, wiecie, przylegające. Zobaczymy, co z tego wykminie. Oh yeah, z tego to mi się przyda. I to jest, widzicie, co to jest? Nie widzicie, ale już wam pokazuję. To jest takie urządzonko, bo muszę tu wlać dopiero coś. To jest takie urządzonko, gdzie się wlewa taki płyn do czyszczenia technicznych urządzeń i się psika, a potem się, wiecie, wyciera. I to jest dwa w jednym, bo tym się wyciera. No kozackie, ponieważ wiecie, ja tutaj komputery i w ogóle, no szczerze powiem, że brudne mam. Więc mam taki czyścik, teraz muszę jeszcze kupić tylko płyn. <laughs> To jest dziwne, myślałam, że to jest coś większego, ale okej, bo <laughs> to jest takie coś, co się wkłada na szafkę, wiecie, pyk, I na szafeczkę, o. I tutaj się worek na to daje i możecie sobie tak śmieci, wiecie, jak do środka. To do kuchni chciałam, do tego. Na odpady, ale myślałam, że to trochę większe jest. Nie jest. Ale i tak to wykorzystam. Prawdopodobnie też w kuchni, bo na bio w sumie będzie fajne, bo nie będzie śmierdziało, tylko będę takie małe worki zamykać w bio. Rozumiecie? Tak, ja widzę w tym sens. O, tak. To jest nerka moja nowa, w końcu fajna nerka, bo tamten śmietniczek kosztował 6 zł. Ale nerka! Patrzcie, ona ma takie serduszkowe zawieszki i się cieszę, ponieważ ona jest taka, ona nie jest sportowa, ale też nie jest elegancka, czyli jest taka pomiędzy, czyli taka, którą mogę nosić i tak, i tak, więc jaram się niezmiernie, ponieważ ja miałam nerkę, która była bardzo sportowa i mam torebki, które są bardzo eleganckie, a niestety czasem mam outfity, które wymagają czegoś pomiędzy. Właśnie na festiwalu też chciałam mieć taką nerkę, która jest pomiędzy, więc cieszę się bardzo. Ona ma tutaj przegródeczkę małą, to jest przegródeczka? No jest, ale nie sądzę, żebym z niej korzystała. No ale główna jest taka git. Pomieści mi się wszystko tak idealnie. I ona kosztowała 21 zł. Nasutniki to znowu festiwale. Chyba wzięłam kilka paczek tych nasutników, tak szczerze mówiąc. Ale to jest fajne. Uuu, patrzcie, jaki wesoły. To jest taki dywanik, może być łazienkowy, może być dla zwierzaczka. I ja to właśnie kupiłam dla zwierzaczka. Kupiłam to do końca Amber. Ta mata kosztowała 16 zł. Ona pod spodem jest taka właśnie łazienkowa, więc wiecie, można ją normalnie prać i tak dalej, więc to idzie do końca Amber. O, i to jest coś, co dostałam w gratisie, pamiętam, bo sobie mogłam wybrać coś w gratisie. I to jest taki zestaw podróżniczy. Cieszę się z niego, tak szczerze mówiąc. Fajnie wygląda, bo jest taki cały w pudełku. Czekajcie, otworzę. I mam tutaj 3 spraye. Mam nawet takie do kropel? Dziwne, to nie wiem. I dwa takie na kremiki. Szczególnie te na spraye fajne. No i samo pudełeczko też fajne. Ale na spraye fajne dlatego, że ja chciałam sobie dać i tak taki właśnie jakiś spray, ale wodę na przykład, żeby psikać moje mydełko do brwi i tak dalej, żebym sobie to miała w toaletce od razu. Więc to jest gitarskie bardzo. Kolejna rzecz to są kolczyki. I to są kolczyki, które bardzo mi się spodobały. Te kolczyki mają kształt chmurki i bardzo mi się podobają. I one kosztowały, już wam mówię ile? 2,40, więc całkiem git. Kolejna rzecz to jest to. I nie oceniajcie mnie, okej? Możecie w sumie, ale zobaczyłam to i to mi się przyda. Bo jak wiecie, mieszkam w moim własnym domu i chciałabym trochę dbać o te moje rzeczy. I to jest, no mi wypada trochę włosów, Natce zresztą też wypada trochę włosów. I to jest takie coś, co się wkłada do rur i tak i wyciąga włosy. <laughs> Czasem to robię ręcznie, ale właśnie się zawsze cykam, że coś tam zostaje w środku albo coś, więc no taki drucik do wyciągania włosów. I on kosztował 4 zł.
Kolejna rzecz to też coś dla Amber. To jest takie bardziej legowisko, taki kocyk mięciutki dla niej, ale widzę, że Marvelowi też się spodobał, bo chciałby sobie podotykać. Kosztował 15 zł. No i jest taki słodki w truskawki, więc mam nadzieję, że będzie jej się dobrze spało. Druga dzisiejsza emotka to niech będzie ota i przypominam Wam, słuchajcie, że wyszła ostatnio moja piosenka Prawie, więc zapraszam Was serdecznie do wysłuchania. I przechodzimy do topiku. Tutaj. Taki mi się spodobał, a wzięłam M-kę. Bo wiecie co ja mam najgorsze, to ja nie wiem, jaki ja mam rozmiar czasem. Mnie to denerwuje już. <laughs> Wkurzam się sama na siebie, bo nie wiem, czy jestem M-ka czy S-ka. No ale to nic. Taki fioletowy i tutaj ma taki łańcuch trochę, ozdóbkę. I ten topik kosztował 21 zł, ale jest fajny. Bardzo mi się podoba ten kolor i w ogóle, więc taki topiczek. Kolejne ubranie to jest kombinezon. Słuchajcie, ja kocham kombinezony, szczególnie w lato. Uwielbiam po prostu. Też wzięłam M-kę. Mam nadzieję, że będzie ok. <gasps> Nie będzie na mnie ok. Natka, mam dla ciebie kombinezon, bo na mnie chyba nie będzie ok, a myślę, że na ciebie ta M-ka będzie super. Może jakbym jakoś powiązała? A tu można regulować. No i widzicie, ja nie wiem czasem, co ja mam w głowie, robiąc zakupy, bo czasem mam taki dzień, że myślę, że jestem M, jestem M, <laughs> a czasem, że nie. Ale no w każdym razie bardzo mi się podoba ten wzór i wszystko. Zobaczymy. Kosztował 20 zł. Fajnie. Ale może jakoś zrobię tak, żeby się dało, że będzie na mnie okej. Bym musiała chyba pod paszką zwęzić ewentualnie. Może sobie zepnę jakoś. No SK by była lepsza. No bo miałam wtedy taki dzień, że myślałam, że Shein rozmiarówka jest inna niż zawsze i miałam takie, nie, wezmę M-kę. Dobra, ale jeszcze jedna koszuleczka. Let's see, jaki rozmiar <laughs> wzięłam tej koszuleczki. Zobaczmy, ale to też wzięłam M-kę. A widzicie, a ta nie wygląda aż tak duża, chociaż nie, ta wygląda tak akurat na mnie, widzicie? I ma takie fajne serduszko w środku, to jest crop top biały, jak widać. I ona kosztowała 19,40. No i szczerze mówiąc, bardzo mi się podoba. I fajne jest to, że mogę pod nią nosić normalny stanik, bo te rzeczy z Sheina często są właśnie prześwitujące trochę, więc no raczej nie ubieram ich bez niczego pod spodem, ale podoba mi się. Tak, jestem zadowolona. Słuchajcie, kolejna rzecz dla Amber, więc całkiem sporo rzeczy stąd wzięłam dla mojego królika. I to jest taki namiocik. Go też mi się udało jakoś tanio złapać, tak szczerze mówiąc, bo za 31,50, no. I doszłam do wniosku, że może jej się spodobać takie cosik. Zaraz to spróbujemy. Wystarczy rozwiązać. O, wyskoczyło. I dać do środka to. No klasa! Zobaczcie, jaki fajny namiocik. I tutaj mogę sobie firaneczki jej zawiązać, więc będzie miała swoją norkę, taką bardziej fancy. Zobaczymy, zrobimy zapoznanie. Co tu mamy? Tu mamy jakiś naszyjnik. Muszę zobaczyć na wizualkach, co to było. Słuchajcie, za 9 zł kupiłam taki łańcuch na brzuch. Wiecie, tylko taki, nie że pasek, tylko taki naszyjnikowy bardziej. Więc on się prezentuje o tak.
Fajnie, wiecie, ja jestem bardziej srebrna, wolę raczej srebrną biżuterię, więc mam nadzieję, że będzie fajnie się wpasowywało w moje stylizacje. Kupiłam sobie też 10 sztuk tych pilników, <laughs> bo robię sobie sama pazury u stóp. I te 10 sztuk kosztowało 5,60, więc fajnie. I case na telefon, to jest właśnie też z myślą o festiwalach kupiłam ten case na telefon, dlatego że, zobaczcie, on ma taką kieszonkę w sobie, którą mogę wsadzać na przykład kartę, albo jakąś gotówkę sobie mogę wsadzić, albo na przykład dowód osobisty i sobie to tutaj mieć. I ma napis You make my heart smile. I mam opcję smyczy? Mam opcję smyczy, więc klasa! No właśnie, no bo ta moja krowa to już jest taka schodzona trochę. Mogłabym zmienić w końcu to. Kupiłam 3 czepki do peruk, bo ja mam tak, że ja lubię tylko te siateczkowe czepki do peruk. Ja nie lubię tych rajstopowych, bo one są... One mi ściskają łeb i mam takie <laughs> po godzinie noszenia peruki już się poddaję. Jeszcze więcej nasutników, bo tak jak powiedziałam, kupiłam dużo ich, <laughs> bo ale to na całe wakacje, a wiecie, te nasutniki, one są jednorazowe, to nie jest tak, że można sobie ściągać i naklejać, więc jest jak jest. Z tego jestem bardzo podekscytowana. Czemu takie ciemne? Znaczy nie, żeby mi to przeszkadzało, bo ja mam ciemne włosy. To są spinki do włosów, które robią efekt taki dodatkowy i to są motylki. Ale jestem podekscytowana też z myślą o festiwalach, ale mam nadzieję, że to z włosami mi się jakoś nie poplącze czy coś, ale nie jestem przekonana. Zobaczymy. Może do zdjęcia jakiegoś to będzie. Ale kosztowało, te dwie sztuki kosztowały 5,60. I teraz coś, co bardzo chciałam. <laughs> I są to bransoleteczki, słuchajcie. Takie różne. Białe, żeby pasowały do różnych rzeczy. Mogę sobie oczywiście zakładać tak, jak akurat będę miała ochotę. Pirat, nie chodź tak. Kosztowały 7,30. No i wiecie, ja mam tak, że jeśli chodzi o bransoletki, to często je gubię. Nie będę kłamać, często je gubię, często zrywam, bo myślałam o tym, żeby sobie kupić taką porządną, wiecie, od jubilera bransoletkę, taką srebrną i tak dalej, ale ja sobie przypomnę, że ja już miałam takich 5 i wszystkie zgubiłam. Teraz na wakacje bym chciała, żeby czasem mi coś dyndało po prostu w tych moich outfitach czy coś, więc postanowiłam postawić na takie białe, koralikowe. Wow, i teraz coś, z czego się też cieszę i mam nadzieję, że będzie dobry rozmiar. Nie wiem jaki rozmiar wzięłam. Wzięłam eskę. No to klasa. I to jest taka bluzeczka, koszulowa trochę bardziej. Taka trochę ma fakturę takiego lnu, bym powiedziała. Bardzo fajna, bardzo wakacyjna, kosztowała 16 zł, więc na pewno mnie w niej zobaczycie. Ja przede wszystkim ją widzę, bo ona jest, wiecie, taka długa i wygląda jak koszula nocna bardziej, ale ja ją sobie będę, wiecie, w spodenki albo w spódniczkę zawsze wtykać, więc będzie odcinana w talii i tak, i tak, więc jestem trochę podekscytowana z tego powodu. Kolejna rzecz, słuchajcie, o, to akurat dzisiaj mi wypadł ten kolczyk. Kupiłam sobie kilka takich małych kolczyków, tych kuleczek, które ja noszę w różnych miejscach dodatkowych, więc kupiłam sobie zapas, bo moje aktualne są czarne, więc muszę je wymienić. I cały taki zestaw kolczyków kosztował 3,20, więc spoko. I chyba ostatnia rzecz w tym haulu, tak.
To jest podwójna, bo kupiłam sztuk dwie. Ale się cieszę z tego powodu. Hej, hej. Bo chyba ją to założę na koncert w Knurowie, ale jeszcze nie jestem pewna, więc się nie nastawiajcie, bo nie wiem. Woohoo! O, mam jedną, zaraz drugą założę też, dobra? To nieźle z tą bluzą wyglądam, ale one są miłe, ja strasznie lubię te doczepy z Sheina. I one kosztowały po 23 zł za kucyka. Oczywiście tutaj te warkocze. Uuu, patrzcie na grubość mojego warkocza w stosunku do tej kity, nie? To jest niesamowite. Nie wiem, jakoś to wykminię, będę miała pełniejszy makijaż, jakoś to poprzypinam inaczej. Zobaczymy. Muszę poćwiczyć, bo dopiero co je tutaj odpakowałam, ale pierwsze wrażenie to całkiem fajne jest, tak szczerze mówiąc. No jestem zadowolona z tych włosów. Zobaczymy, zobaczymy, co z tym wykminię. I trzecia i ostatnia dzisiejsza emotka to niech będzie o ta. I jak zawsze, jeśli skomentujecie moje najnowsze zdjęcie tymi trzema emotkami, które ukryłam w dzisiejszym filmie, to macie szansę zgarnąć coś z mojego sklepu YSwear. Ale w każdym razie, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten dzisiejszy haul. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A my widzimy się w kolejnym filmie jutro o 18:00, jak każdego dnia na moim kanale. Więc do zobaczenia, kochani. Pa!
Uber pod blokiem. Cicho lukam przez drzwi, za oknem prawie świt, widzę cię na balkonie. Myślimy podobnie.